Witam. Dzisiaj kolejny odcinek 7 Days Undead Legacy. Jesteśmy już kilka dni po ostatniej hordzie. Nie robię skrótu z tamtych dni, bo tak naprawdę wszystko odbywało się w ten sam sposób, czyli po prostu nie robiłem żadnych zadań, skupiłem się tylko i wyłącznie na pozyskiwaniu materiałów. I skupiłem się na kamieniu z tego względu, że do tych drewnianych materiałów potrzebne są gwoździe, a to jest dużo więcej zachodu, bo to albo trzeba te palety rozbijać, albo zbierać złom, z złomu robić gwoździe, do tego drewno, kombinować to razem ze sobą, dopiero można sobie te kwadraty do budowania robić. Dużo prościej mi było konstruować w tej pracowni rzemieślniczej te schematy do budowy z kamienia. Te bloki budowlane z kamienia, bo tam tak naprawdę potrzebujemy te duże kamienie i trochę gliny. Więc te materiały mi było dosyć łatwo pozyskiwać z tego względu, że miałem już jakiś kilof, łopata nawet zwykła wystarczała, bo tej gliny jakoś dużo nie było potrzebne. Więc tak naprawdę skupiłem się tylko i wyłącznie na pozyskiwaniu kamienia, trochę drewna, kopanie ziemi. I na tyle dużo zbierałem tych materiałów, że właśnie będziemy budować bazę. Jako miejsce już wcześniej tak wymyśliłem, że będzie to miejsce właśnie tutaj obok, niedaleko handlarza. Jest tu taki duży, ładny plac, nie ma za dużo do wycinania drzew, a będzie to na tyle blisko miasta i handlarza, że ułatwi mi to dosyć rozgrywkę. Plan budowy jest prosty. Będę budował bazę taką samą jak w wersji podstawowej, czyli na kolumnach ze ścieżką zdrowia. Myślę, że powinna się sprawdzić dokładnie tak samo. Nie buduję jej jakoś na razie bardzo rozległej. Może w przyszłości będziemy ją jakoś rozbudowywać. I buduję ją od razu z kamienia, bo tak jak mówiłem, ten budulec łatwiej mi było po prostu pozyskać. Te kratki drewniane stosuję sobie tylko po to, żeby odległość sobie równą odmierzyć, żeby było to wszystko foremne, symetryczne, a niekiedy takie odliczanie na oko, jak to się mówi, jest trochę złudne w tej grze i później się okazuje, że trzeba coś rozwalać, a tak jak w przypadku drewna nie ma to większego problemu, tak z kamieniem no trzeba się już trochę naupić, przynajmniej na początku gry, dopóki nie mamy dobrych narzędzi. Samą budowę oczywiście w trybie przyspieszonym, żebyście widzieli, jak to wygląda, ale tutaj jakiejś innej filozofii nie stosuję niż zawsze. 9 kolumn będzie w sumie potrzebnych tych głównych i później pod ścieżką zdrowia tutaj z przodu myślę dam dwie, później już pojedyncze i temat takiego szkieletu będzie zamknięty. Oczywiście budowa z tej bazy będzie trwała parę dni, bo cały czas muszę uzupełniać materiały, więc to trochę trwa. Docelowo chciałbym zdążyć przed następną hordą, aby przyjąć ich już tutaj w tej bazie. Raczej nie będzie skończona cała, tak jakbym oczekiwał na początku, ale chcę już mieć chociaż gotową tą pierwszą platformę, aby można było się tam w jakiś sposób bronić, a awaryjnie zostawiony już śpiwór tam w w tej stacji benzynowej. Także zadanie na ten pierwszy dzień to jest po prostu zbudowanie tej głównej konstrukcji kolumn i takiej obramówki w koło, na której będzie ta pierwsza kratownica. Mniej więcej na tyle miałem uzbieranych materiałów. Część oczywiście się tam jeszcze robi w tej stacji rzemieślniczej. Potrzebne mi są też oczywiście te bloki drewniane. One mi tu służą, jak widzicie, zarówno jako rusztowania, jak i później będą z tego tytułu robione kratki na tej pierwszej konstrukcji. Mamy dzień następny. Tak to wygląda po tym pierwszym dniu. Brakło mi trochę kamiennych bloków, dwóch kratek, żeby dokończyć tutaj idealnie w koło, także dzisiaj to zrobimy i będziemy jechać dalej. Cel to na dzisiaj uzupełnienie brakujących elementów i podjechanie do góry, aby wybudować chociaż miejsce na jeden z tych ćwiartek, jeden z tych kwadratów na górze, żeby był zagospodarowany już tak na gotowo, bo chcę tam zrobić już takie miejsce na te najważniejsze stacje robocze i sobie je po prostu tutaj przenieść, żebym nie musiał biegać tam i z powrotem za tymi kamieniami, za tym drewnem, tylko tutaj bym miał już tę pracownię stolarską i rzemieślniczą. Tutaj w koło jest pełno drzew, pełno jest kamienia. Miałbym blisko do pozyskiwania tego, a w nocy na spokojnie bym sobie tworzył właśnie nowe bloki, już tutaj coś ogarniał, bo ta baza już będzie na tyle bezpieczna, że nawet w nocy jak się przyplątają jakieś zombiaki, to sobie z nim bez problemu poradzę, więc no trzeba sobie ogarnąć tutaj jakąś miejscówę, choćby niedużą. Także tak jak gdzieś widzicie te obrócone barierki w tak poprzek, one będą robiły za podłogę tą pierwszą taką kratownicę. O, to jest też fajny patent, można przez to po prostu do zombiaków na dole strzelać, ale głównym wabikiem na zombiaki będzie ta kładka zdrowia, gdzie tam są już te dwie kolumny postawione. Zazwyczaj robię tak, że od krawędzi, od konstrukcji tej głównej bazy kamiennej do pierwszej kamiennej konstrukcji kładki robię 6 kratek odległości. Od strony bazy wstawiam dwie kratownice, czyli te dwie obrócone barierki i robi mi się przerwa czterech pól między bazą, między tymi odwróconymi kratkami a końcem ścieżka zdrowia. I to jest po to, że na taką odległość żaden zombiak nie jest w stanie skoczyć poza pająkiem, tak? Tutaj się on trochę inaczej nazywa, ale tylko pająk potrafi tak skoczyć daleko i tylko na niego trzeba uważać. Są one połączone taką połówkami bloków. To jest połówka albo 1/4, chyba połówka bloku, z tego co pamiętam. Z takimi klinami od przodu. I algorytm gry to wyłapuje w ten sposób, że zombiaki mają tu największą szansę się dostać. Jest to też po to robione, żeby one nie skupiały się na niszczeniu tych kolumn, które utrzymują tą bazę, tylko właśnie, żeby starały się po tej kładce dostać do nas bezpośrednio. Czyli będą niszczyć zarówno te boczne murki, jak i też tą samą kładkę. Największe niebezpieczeństwo powstaje wtedy, kiedy zostaną zniszczone schody i nie mają się jak na tą kładkę dostać, no to wtedy jest problem. Następny dzień nam przyniósł marną pogodę, ale pracować trzeba. Trzeba będzie skończyć schody i kładkę, bo bez tego żadnej hordy przyjąć nie damy rady. I skończyć to jedno pięterko, tak już na gotowo. Cały czas muszę popołudniami gonić za materiałami, ale myślę, że uda się ten plan minimum dzisiaj zrealizować. Jeszcze będzie zabawa ze schodami, ale to choćby zrobić tak, żeby ciąg na jedną kratkę puścić. Tak jak tutaj robię sobie na razie szkielet tylko tego wszystkiego, a później zrobimy resztę. Pytanie, czy z tą mniejszą kolumną trafiłem w te schody jeszcze. Właśnie przy wykańczaniu takich tematów jak wejścia do bazy, dojścia zombiaków, tak żeby mieli spokój, jest najwięcej zabawy, najwięcej rzeczy może pójść nie tak, więc warto wykorzystywać do tego te konstrukcje, które możemy sobie ściągnąć, które nam nie stają od razu na stałe, bo pamiętajcie, że są dwa rodzaje tych kostek konstrukcyjnych. Jedne są takie, że od razu ustawia Wam się gotowy blok, a inny, że jest to po prostu taki schemat konstrukcyjny, którego można później wykończyć, czy drewnem, czy kamieniem, czy tam cegłą, czym chcecie.
I te bloki, jak sobie postawicie źle, no to musicie normalnie rozwalić. A takie te ramy konstrukcyjne, jak sobie stawiacie, to jest taki plus, że możecie je sobie w każdym momencie zabrać z powrotem. Więc najlepiej tak jak z tymi schodami, czy jeżeli nie jestem czegoś do końca pewien, to sobie właśnie tak robię taki schemat, a dopiero później wykańczam, bo to też wyszło mi przy schodach tak, że no, muszę się o jedną kratkę przesunąć. Nie wiem, z jakiegoś powodu te schody chyba przez tą barierkę, która pomimo zniszczenia i tak negowała możliwość postawienia jakiegoś innego bloku, no to już musiałem to wszystko zmieniać. A jakby miał to na stałe przywalone, no to raz, że tracicie materiały, dwa, że tracicie czas na rozwalanie tego wszystkiego i budowę od nowa. Także plan minimum się udało zrealizować. Mamy jedną kamienną konstrukcję, jeden ten kwadrat na górze. Wypełnimy to podłogą. Myślę, że może nawet się będzie udało już wykończyć drewnem, żeby był spokój. No i dzięki temu powstanie nam to pierwsze miejsce, gdzie będę mógł już na spokojnie sobie postawić stacje robocze, przynajmniej na początku te dwie najbardziej potrzebne. W przyszłym odcinku prawdopodobnie zrobimy już przeprowadzkę i być może hordę. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Jeżeli się podobało, dajcie kciuka, subskrybujcie. Cześć.